Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj o pikowaniu sałaty. I w tym odcinku opowiem Wam o tym, od którego do którego miejsca można pikować sałatę. I powiem Wam również parę ciekawostek o uprawie sałaty. Na kanale jest cały też odcinek poświęcony sałacie, ale link do tego odcinka znajdziecie też na końcu tego filmu. Więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do zobaczenia. Jest tam mniej więcej omówione na przykład, dlaczego sałata się kładzie, dlaczego nie utrzymuje pozycji, dlaczego ma zbyt wybujałe liście i tak dalej. Więc możecie sobie to obejrzeć i na pewno wtedy wasza sałata będzie bardzo duża. A wracając do sałaty, to wspomnę, że sałatę wysiewamy do takiego pojemnika. Dlaczego? Ponieważ nie, nie cała sałata nam zejdzie. To znaczy, że wiele nasion będzie pustych, nic z nich nie wyrośnie lub innego rodzaju. Dlatego stosujemy takie pojemniki i wyciągamy później najlepsze siewki. Jeżeli sałata nam już zejdzie, to jak tutaj zeszła, to mamy coś takiego, że mamy jeden liść, tutaj są jakieś liścienie albo inne liście, no i tak sobie sałata rośnie. Jak widzimy, mamy tutaj bardzo długą taką łodygę i będziemy musieli, i będziemy musieli naszą sałatę przesadzić. Przesadzamy, ogólnie zasada przesadzania sałaty jest taka, że przesadzamy sałatę od punktu, w którym ona jest aktualnie, a maksymalnie do punktu, gdzie zaczynają się liście. Czyli nigdy nie przykrywamy tego stożka tutaj wzrostu, który jest u sałaty w tym miejscu i tutaj wszystkie liści będą z tego miejsca po prostu wyrastały. Najlepiej jest to zrobić albo na równo, albo po prostu troszkę niżej. Dzięki takiemu przesadzeniu nasza sałata się wzmocni, ponieważ nie będzie tej cienkiej łodygi, która jest ponad ziemię i utrzymuje tam trzy czy cztery listki, tylko ta łodyga będzie po prostu w ziemi. Więc to już jest duża zaleta, jeżeli na przykład wasza sałata nie utrzymuje liści, to takie przesadzenie spowoduje, że te liście będzie jej znacznie prościej utrzymać. A pikowanie sałaty to tak naprawdę nic innego jak wyciągnięcie tutaj ziemi naszej siewki. Naszą siewkę wyciągamy, no i przenosimy do nowego pojemnika, w którym mamy już otwór wykonany. I tak jak wspomniałem, wsadzamy naszą roślinę albo w miejscu, w którym jest obecnie, a najlepiej do miejsca, gdzie tutaj poniżej tego stożka wzrostu, żeby po prostu dać naszą roślinę. Wtedy będzie wręcz idealnie, no i nasza roślina będzie sobie już rosła w nowym miejscu. No to co? Trochę teorii było, to zaraz przejdziemy do praktyki i musimy wyciągnąć jakąś ładną sałatę. Tutaj jest na przykład sałata, która jest bardzo ładna i ma bardzo długi korzeń. Sałaty są dosyć delikatne, ale damy radę. Ok, widzimy ładny korzeń. Zobaczcie zresztą sami, jak on wygląda. I to sobie na razie odkładamy. Albo w sumie posadźmy ją od razu. Będzie najprościej. Czyli przechodzimy tutaj do miejsca, gdzie sadzimy. Ja sobie już tutaj otwory zrobiłem w tym miejscu.
I do tego otworu będziemy musieli włożyć naszą sałatę. Najlepiej, żeby tutaj było dosyć sporo miejsca, więc jeszcze sobie go pogłębię. No i bierzemy nasz koniec i wsadzamy tutaj sałatę. Pamiętajcie, żeby jej nie złamać, bo jeżeli złamiecie, no to wtedy już nic z takiej sałaty nie urośnie. Dociskam i jest posadzona. Pamiętajcie o tym odcinku, o którym Wam wspomniałem, o sałacie. Link macie teraz, więc możecie bezpośrednio do niego przejść.